Dzień w Portugalii numer
Nie.
sześć? Nie, po prostu piątek. No więc standardowo zaczynamy od śniadanka. Dzisiaj Pauliś, to oto Pauliś, pokaż się Pauliś. Uraczyła mnie jajeczniczką. <clears throat> Teraz robi sobie. I <clears throat> reanimujemy bułki w piekarniku. Sorry, w mikrofali. O, rozpuścił ci się ser, Pauliś.
Chodzi.
O, i są fajne, mięciutkie. Jeszcze, czy wystarczy?
Jeszcze trochę, bo na środku jest. Przepraszam.
No i dobra, to jeszcze trochę.
Jeszcze jedna twoja bułka chyba.
Tak? A no tak.
No, to
No więc plan na dziś to zjedzenie jajeczniczki. I stan...
Odebranie karty.
O, odebranie karty, bo musimy kartę wyrobić. I jeszcze standardowo misja do sklepu. Także widzimy się później. Kolejne zakupy. Znowu w Lidlu. I znowu zrobimy ten. Nie unboxing, tylko jak to było, Mati?
Unpack.
Unpack, nie. Ja mówiłem unpacking, a to jest unboxing.
Tak, musimy kupić i tak wiatr i wiater.
Cześć Mati. Możesz pokazywać, co kupiłeś, wujek.
Nie ma za bardzo co.
Ja zobacz, no sobie cały czas to samo, nie?
Tak.
No to ja pokażę na szybko. Woda kupiona. Yy, szynka. Ej, robimy tą pizzę teraz?
Lep.
Dobra. To szynka na pizzę. Pierś kurczaka. Pierś kurczaka. Salami. Warzywa. Jak rozpakujemy, to znowu przygram lodówkę i pokażę, jak, da, jak dajemy ładnie.
A w lodówce to nic nie ma, wszystko przejść.
Pusta?
Pusta jest.
Uwaga, mam na głowę.
Tylko to trzeba pizzę jeszcze zmieścić, nie? Tak.
No to zaraz zrobimy.
No to wiesz.
Sok pomarańczowy. Sok pomarańczowy. Kolejna pierś z życia poza kontrolą. Jak ludzie w Portugalii na owadackich rejonach. Znowu pierś. Banany. Jabłko. Bułki. W ogóle bułki to trzeba przełożyć w ten. Foliówkę, bo w tym to wyschną.
Ten?
No, bułki. Masło orzechowe i masło orzechowe.
Co ty robisz?
No co?
No przecież ja mniejszą półkę.
No i tak więcej nie wchodzisz. A ja mam najmniejszą.
Nieprawda, nie masz najmniejszej. Wszyscy mieliśmy mniej więcej taką samą.
No zobacz.
Teraz Mati ma najmniejszą.
No.
No teraz ja mam najmniejszą.
Nie, bo wychodzi na to samo. Wychodzi na to samo, Przemek.
<laughs> Dawaj miarkę.
Ja zaraz tu kurwa zmierzę, gnoju ty.
Bo wszyscy mamy po dwa.
Patrz.
Bo ja tutaj sobie włożyłem ciasto, to nie może być, że wspólna.
I dokąd jest? Dotąd.
No wuja.
I to masz minimalnie mniejszą. Ale nie dużo.
No ale jak mu tam ten obniżysz, to będzie miał kompletnie za niską.
Dzięki, że tu mi się nie stawiłaś. Widziałeś, jakbym nie zauważył? Każdemu by była zmniejszał, wiesz co? Ja bym miał taką półmetrową.
Mhm.
No.
No to widzisz, to akurat sobie kupię serki po drodze.
W ogóle problem jest.
Bo to powinno być wyciągnięte z tego.
To czemu masz mniejszą, no?
Obojętnie.
To ja warzywa sobie od razu zrobię, żeby mniej miejsca zajęły. A to jest nasze, czy Matiwa?
To jest Matifa.
No to są tu od szpitala, wołaj go. To jest nasze?
Matif na stos!
To jest moje. To jest nasze.
I to też?
Tak.
To już na koniec. Ja warzywa sobie zrobię teraz. Jeszcze pierś muszę tu wejść.
Okej. To może do Matifa dołóż.
Nie wiem czemu. A, bo jeszcze pizza.
No.
Nie no, zamrażalnik jest wspólny, nie?
Uuu.
Nie ma żadnych półek.
No nie, nie, nie.
I ta na samym dole też jest wspólna.
Zamrażalnik to nie. No. No tak, ma rację. Tylko ja bym to...
Mam rację, słyszysz?
Tylko ta pizza za dużo zajmuje miejsca, nie? Ona powinna być wyciągnięta z tego.
To wyciągnij Pauli, no ja pierniczę.
Ale nie wiem, bo to jest jego, jak mu dołożę i co?
Mati! Wyciągam ci pizzę z opakowania, bo za dużo miejsca zajmuje.
Myślałem, że była ładowarka w ogóle położona.
A czemu?
No sobie chowałem siateczkę.
A pytałeś, czy możesz?
A skąd wiesz, że to jest twoja? Może to być moja.
Pytałeś kurwa?
Widzicie? I wtedy wszystkie wejdą.
Nie muszę chyba się pytać, że...
Dobra. Dobrze.
Coś jeszcze do zamrażalnika?
Zapamiętam. Nie, nie, wszystko. Zapamiętam. Słyszysz, Pauli?
To jeszcze... Co?
Nie, musi, nie trzeba się tu o wszystko pytać w tym domu.
Dobra.
Jakbyś coś chciała wziąć rudego, nie wiem, pięć, o, jakbyś sobie zrobił posiłek i byś chciała zjeść, to sobie normalnie sobie jedz.
Aha. To mogę zjeść? Okej, chodzi.
I nawet się nie pytaj.
Podoba mi się było.
Tylko uważaj, bo ty idziesz dzisiaj na zajęcia i zostawiasz te posiłki. <laughs> Przyjdziesz, pojedzone wszystko.
O, on się wkurzył.
No,
Wkurzyłbym się bardziej, Pauliś?
bardzo. I bułeczki.
Ale jak się przeszliśmy, od razu cieplej. A, właśnie. Ile było kroków, jak wyszliśmy?
Nie wiem, mało.
trzy tysiące chyba, nawet nie całe, trzysta. A jest sześć tysięcy sto osiemdziesiąt pięć i to jest pięć kilometrów prawie.
Ktoś nie zakręcił wody.
O proszę! Dobra. Bierzesz?
Mhm, dobra, to poczekaj.
To? Co? To jest całe? No wiem.
Mati! Obraziłeś się?
No idę.
O! Już wiem, że Mati się zbliża. Od pelikana zaczął. Przemo ma fajny pomysł, jak rozwiązać z tym, z wynoszeniem śmieci.
No.
Po, po prostu ten, kto będzie miał najwięcej plusów, wygra.
Aha.
Yy, wino za ile mówiłeś, Przemo?
No Galitosa.
Galitosa wygrasz. Znaczy wygrasz, no już powiedziałem wygrasz, no bo będziesz wynosił Mati cały czas ty i my ci będziemy stawiali dużo plusów.
No chyba... Chyba...
Nie no, ja będę się też ścigał o ten, ten.
Aha. Albo właśnie, o, to może inaczej, Mati. Kto będzie miał najwięcej plusów z, z wynoszeniem śmieci, wygrywa Galitosa i paczkę chipsów.
Boli mnie ta sprawa, nie wnoszę śmieci.
Mati, nie możesz nie, nie brać udziału w domowych grach.
Nie, ja nie biorę.
Tym bardziej, że zarządca to wymyślił i jego zastępca, który jednocześnie jest repairmanem.
A kim ja jestem?
Ty jesteś gosposią.
Obywatel.
Sam jesteś gosposią.
Obywatel! Obywatel!
O Jezu. Trzeba zarząd, trzeba zarząd chyba zmienić.
Rudy za ten zarządca.
Obywatel!
Obywatel i kij. Ty się nie śmiej, bo niedługo będzie podniesiony czynsz.
Tak mało jesz, Paulina?
No. Za mieszkanie.
No to, to mniej miejsca zajmuje, nie robię tyle krakenów i co? To powinna być obniżony.
Nic nie obniżamy.
Można zmienić zarząd, wystarczy zmienić mieszkanie najpierw. <laughs> Nic, nic trudnego.
Żaden problem, nie?
O ja. Czy jest tak, zarządca, zastępca, który jednocześnie jest repermanem, jest y, obywatel i jest ten woźny, ma, ma piłkę.
Nie no, to, to też jest obywatel, no.
Ale jednocześnie woźny, bo on jest od śmieci, od takich rzeczy. Nie mieściły.
No, słyszałem.
A, a właśnie, miałem przygrać tą lodówkę. To przygram jeszcze lodówkę.
Jak wtedy byliśmy tacy zmęczeni po tym lot- lotnisku, to miałam dwa pięćdziesiąt.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć pizz. Powerlifter Life. Warzywa, warzywa. Co to jest, Pauli?
To moje mięso mielone.
No, to mięso mielone, moja pierś z kurczaka i teraz lodówka studentów. Mogę Przemo pokazać też twoje rzeczy?
Nie.
Okej, to tu są Przemka. Jest ser. Co to jest? Ser. A gdzie jest ten nasz ser, Pauli?
Niżej gdzieś powinien być.
Aha, dobra, to tu jest Przem... O, proszę bardzo.
Jestem krakenem, chyba będziemy się żywić jej.
Powerlifter.
Jeszcze z miesiąc i będzie koniec takiego jedzenia.
Pierś z kurczaka, salami, sa... A, że... Salami, salami, biała czekolada.
Czemu jeszcze miesiąc będzie kończyć jedzenie?
Ja też mam salami, salami, są jajka.
Nie, ale tak sobie nie wydałam, to...
Mam pierś z kurczaka.
Ja wydałabym oprócz kosmetyków, to się wydała dziesięć, dziewięć euro.
To jest lodówka ma... Pauli. Mleko, jajka. Szynka na pizzę. Tak, to jest na pizzę?
Tylko kosmetyków tylko.
O, pieczarki.
No, na pizzę.
O, tutaj mamy jogurty jeszcze.
Tylko kosmetyków nie.
I tu Matipa pięćdziesiąt.
Jedynie co, to byśmy mogli się jeszcze przejść do tego Continentala.
Puddingi jakieś.
Jutro albo pojutrze możemy.
Serek wiejski, który chyba nie jest serkiem wiejskim.
No właśnie o tym mówię, nie?
Ej, ten tuńczyk, Mati, jak?
Dobry.
A to jest tuńczyk?
Tak, w oleju.
Spoko.
Nie szanujesz nic podobno.
No jeszcze nie szanuję w oleju, ale spoko, bo duże opakowanie.
To tak nie działa.
A tu jest spółka wspólna. Jest ciasto do pizzy, takie tam.
Wczoraj jakbyście słyszeli, jak kurczak strzela, aż się Mati pięćdziesiąt wystraszył.
No, tam stałem blisko, mówię, kurwa, strzelają do mnie czy co?
Strzela jak w Land Roverze.
O, na rowerze bardziej strzeliło, wtedy Przemka by zabiło prawie. A Przemek by się tak chipsy albo myślał, że już więcej nie... Ostatnie chipsy w życiu.
Bo ogólnie opowiem ci parę historię. Wracaliśmy Land Roverem i mój kolega taki Mateusz Piłka, Mati pięćdziesiąt, obecny na tym vlogu tutaj, yy,
No.
Ale śmierdzi.
zapierdolił, zapierdolił w sarnę. No jeszcze, no, strzeliśmy w tą sarnę.
Sarnę walnąłeś?
No, a...
Ale za zabiłeś ją?
No ja tam tak roz, roz, rozkwasiłem, że tam nic nie zostało z niej.
Mi. On zabił wami.
No zabił. No i tak, potem jedziemy przez Władysławów i we Władysławowie nagle jak coś jebło i myśleliśmy coś tam, wiesz, jakąś minę piechotną wjechaliśmy. A się okazało, że to tam coś w tym, w chłodnicy strzeliło.
No, podniosę teraz.
No i Przemek Brzeziecki, bo ja go wyzywałem, że bo obie- obiecał mi, chodź przy...
O kurwa, tak śmierdzi. Ja pierdolę.
Paliły się rączki od tego.
Było zajebiście.
Przemek, Brze Przemek Brzeziecki obiecał, że ten, że...
Nie da się palić do
No.
O Jezu. Przemek Brzeziecki obiecał, że mi, że zje chipsy wieczorem. No a jak wybuchła ta, ta chłodnica, to jak wracaliśmy do domu, to...
Tak się, tak się, tak się zestresował.
To ja tak. I potem mi było go, mi by było go szkoda, bo jakby go zabiło, a ja mu wypominałem chipsy. I potem jak ja, to tak se te fromage jadł przez całą drogę.
Bo to normalnie pierdolło tak przed, no w kabinie, w środku.
No, w kabinie, no.
Przemka to tak ogłuszyło, że nie, przez jakiś czas nic nie słyszał.
Wczoraj sobie...
Telefonu nie przechodzę.
A tak bardziej niech tak, tak, czekaj. Tak bardziej.
To nie bolą mnie, bolą mnie biodra.
Tak wiesz, o co chodzi, tak?
To lepiej tak, wiesz co? Znowu Mati...
No wiem, ty robisz jak taki mały dzieciaczek.
Hmm?
Jakbyś miał pampersa.
Musisz się Mati nauczyć, tak będziesz robił w tym.
No, Lagoa.
W Lagoach pójdziemy znowu.
I potem się oprę tam o ten stół i tak...
Nie, nie tak, nie tak, nie tak, za szybko. Nie tak, no. Bardziej tak.
No ale wiesz, też nie uzyskasz tanich rzeczy za ten.
Jak ten, ten murzyn, co... Szkoda, że właśnie na kamerze się nie nagrało, ale był ten murzyn.
Ja go nie widziałem.
Trzymał piwko i cała scena tak. No ładnie.
Od rana walczyliśmy z Przemem, bo kapała nam woda w łazience.
Przestańcie puszczać ciepłą wodę, bo tu wali tym gazem jak nie wiem.
I teraz robimy test. Tylko może faktycznie zimną wodę. Co się dzieje, że nam woda stoi w łazience?
Na razie wygląda, że kapie po prostu ze zlewu.
Z tego, nie?
Ale takie kałużce.
Dlatego tak, czemu kapie tutaj, a tam jest woda, nie? A zobaczymy, jak spuścimy wodę. A prysznic jak się odkręci?
To zimna wodę później.
No gdzieś tu musi nas podlewać, no tylko gdzie, to nie wiem.
A jest zalane, będzie zalane. Mi się wydaje, że to ma związek z ciepłą wodą, nie?
No i wychodzi na to, że zagadka łazienki nie zostaje rozwiązana.
Słyszysz?
<clears throat> Co jest?
Mi się wydaje, że jak ciepła leci, to jakoś z tego bojlera chujowe jest połączenie i...
No ale jak to jest możliwe, że rano wstajemy i jest zalane, a teraz leci woda odkręcona wszędzie i nie jest zalana. Co tu jeszcze leci? Dobra, no to ja, dobra, no to byłoby na tyle. Zobaczymy rano jak będzie.
Trzeba to zwinąć.
A ja bym to zostawił. No i rano wstaniemy i zobaczymy, w którym miejscu będą mokre te.
A to drzwi nie zamkniesz tak.
Wszyscy posiłki porobili, każdy pojadł. To jest moje. Jeszcze mi się tylko robią warzywa. Pozmywaliśmy, posprzątaliśmy, zrobiliśmy sobie herbatkę. I można chwilę poleżeć, bo za godzinę mamy portugalski. Także widzimy się później.
Podłóżce?
No, dobry wieczór. Nie, nie, tuńczyk jest spoko. I salami też się nie zepsuje.
Bo ten ser biały to został mi trochę i muszę to wyjebać chyba. Bo się...
No, ser się psuje biały.
No.
Dobra, mamy godzinkę dwudziestą dwadzieścia osiem. My wróciliśmy właśnie z kursu portugalskiego i bierzemy się za piątkową kolację.
Tak jest, dokładnie.
Czyli pizzę. Razy dwa, razy trzy, bo Przemo też.
Ogólnie wychodzi tak, że na razie nie jemy zbyt zdrowego jedzenia.
Tylko pizzę.
No, tylko pizza, ale myślę, że od przyszłego tygodnia wszystko będzie już jak najbardziej w porządku.
No, od poniedziałku ja. Od poniedziałku jazda koty.
Tak jest. Chociaż sądzę, że nawet taką pizzę raz w tygodniu też nie jest tak mocno ten, niezdrowo.
No, co ty.
Wiadomo, wtedy efekty są gorsze, nie? Chociaż może raz w tygodniu to nie jest aż takie wcale mocno ten, nie?
No też nie ma. Nie ma co upadać w skrajność. Ten, a ładnie pachnie ten salami wuja.
Ładnie, no.
Zajebiście.
Mhm. No. Jest, jest go dużo bardzo, wiesz?
No i się bardziej opłaca niż w tym y, kontynenta, nie?
Tylko tak, kurde, wiesz, tam jest daleko i tam sobie przechodzisz ten czas, który marnujesz, to lepiej chodzić chyba i tak tam. Po Lidla nie będę chyba chodził.
Zgadza się. Znaczy, no w Lidlu jest pierś tańsza wuja i to galancie.
Dużo?
No.
Chyba że się w promce trafi w kontynencie czasem.
A co? Kurczak? Czy co?
Yy, tak. O, to jest Mati stragany. Co nie?
Tak.
Dobre nutki mają. A to jest rehab, nie?
Tak, zaraz powinna, tak, zaraz powinnaś mieć, bo Kaśka już jest przy końcu.
Co?
Nie.
Nie możesz szefo wszystkiego wiedzieć.
Myślałem, że do nas ogólnie mówisz. No, trzeba pizzę wyciągać.
O proszę.
Mati, proszę, proszę bardzo.
Już myślałem, że jakiś alarm
Tak?
Ja też.
pożarowy.
Mogę? O kurwa.
Myślałem ci?
Mati? No, abyś mógł.
No to daj, zaatakujemy pizzę.
Weź sobie najpierw ten talerzyk z kuchenki ściągnij.
Około dwudziestego szóstego.
Don't be scared.
A my możemy na tą deskę nawet, nie? Jakby ten. Znaczy na razie połóż na tym, a ja sobie rzucę na tą deskę. Trzy, cztery.
Ale kur... się nagrzewa dziadostwo coraz bardziej.
Dobra.
Jak tak przez pół roku...
Jak to, jak to wziąć teraz?
No ja sobie przełożyłam.
Przez pół roku... Przez pół roku to takie...
Jak?
Ręką normalnie.
Tak?
Przez pół roku to do takiej perfekcji z tym.
Tylko weź sobie ten, tackę sobie weź blisko i sobie ściągnij ją, tak? No podnieś kawałek i sobie ją ściągnij, tak wiesz, podłóż ten i, i sobie naciągnij.
O ty kurwo. Jaka gorąca.
Nie przeklinaj.
Chciałem poparzyć. No wiesz, nie takiego...
Nie, ja ci dałam tylko plan.
Nie takiego psiu.
Mateusz Wojtyra?
Znaczy mówię, że deska chciała mnie poparzyć.
O.
No Przemuś, your turn.
Please.
Your turn.
Ale grzeje od tego piekarnika. Nie to, żebym narzekał, nie? Ale...
Tak, to źle, bo zimno. Teraz źle, bo grzeje.
Ile, ile tam?
Jak tam czas też?
No nie no, przydałyby się płaskie talerze, oni ci dadzą same takie te, to na tej desce chyba sobie zrobię.
To dobra, przegram tylko na szybko, że piątkowa,
Masz, masz zegarek?
trzydzieści pięć.
piątkowa kolacja, pizza,
czterdzieści pięć, zobaczę, jak to wygląda.
pizza, pizza i Przemo, i Przemo pizza.
I pizza.
O, pizza Przemka.
Brygieda.
Wyślij chłopakom na ten, do Stefana. Niech zobaczy, jak tam Rafał się siedzi.
Także wszyscy pizzę pojedli. Dobry wieczór. Standardowo mamy godzinę dwanaście po dwunastej, podsumowanie dnia. No, aktualnie skończyłem jeść to, co miałem do zjedzenia na dzisiaj. Do tego zjadłem jeszcze dodatkowo kawałek pizzy, którą zrobiliśmy z Pauli. No dzisiaj, tak jak widzieliście w wcześniejszym nagraniu, pewnie już to oglądaliście, bo to jest, będzie koniec filmiku.
No co, no byliśmy dzisiaj na zakupach w Lidlu. Ogólnie żałuję, że nie wziąłem kamerki, bo naprawdę mega widoki, także następnym razem przygram. Fajnie, trasę znaleźliśmy troszkę lepszą, chociaż i tak jest cały czas pod górkę. Także kardio idzie ładne. Ogólnie mi się wyzerowało, ale zrobiłem chyba dzisiaj dziesięć tysięcy kroków i od kiedy tu nie jesteś, od kiedy tutaj jesteśmy, to nie zeszłem poniżej ośmiu chyba ani razu. Zawsze mam około dziesięć tysięcy. <clears throat> No i co, ja właśnie to zjadłem, teraz sobie wezmę, wypiję jeszcze kieliszek oliwy. No i w sumie to tyle. Byliśmy też na kursie portugalskiego, zostały nam jeszcze trzy zajęcia z tego. W poniedziałek, we wtorek i w środę mamy egzamin. I od poniedziałku zaczynamy już normalnie zajęcia. W niedzielę najprawdopodobniej powiem wam, jaki mamy plan, jak będziemy wszędzie, jak będziemy chodzić na zajęcia. I, a w, od poniedziałku lecimy na siłkę, to też myślę, że przygram, bo to w końcu hmm, najlepsza część tego wyjazdu, że można sobie bez problemu chodzić na siłkę. No, także co, od poniedziałku na siłkę, jutro przygram też i wezmę kamerkę, bo idziemy w końcu zwiedzać, także będzie coś innego niż tylko jedzenie, jedzenie, jedzenie i szykowanie jedzenia. No, także jutro przygram. Y, ogólnie plan dnia jest taki, że Mati pięćdziesiąt i Pauli idą rano na zakupy, kupią rzeczy, jakie potrzebują, ja wstanę gdzieś około dziewiątej, bo w sumie akurat teraz zjadłem, no to godzinkę sobie odczekam, pogram sobie w Vice City. No, także godzinkę sobie poczekam i też pójdę spać. No i co jeszcze? Aha, i jak Mati z Pauliną przyjdą, no to ja sobie wstanę gdzieś około dziewiątej, porobię sobie posiłki, bo powoli naprawdę już wracam do diety, ale tak już chcę ją przytrzymać i zrobić w miarę dobrą formę. Może coś przygram z tego, może w niedzielę pokażę, <clears throat> jak wygląda obecnie przez tydzień czasu niećwiczenia i trzymania diety tak na osiemdziesiąt procent, bo w sumie tylko jem kurczaka, ryż i warzywa, no i jajecznicę i tam wiadomo, teraz sobie kupiłem salami dobre. No, ale to co? No to od poniedziałku właśnie siłka, ale na czym to skończyłem? Aha, plan dnia. No więc plan, plan dnia wygląda tak, że Mati z Pauli idą do, na zakupy, ja sobie wstanę, porobię posiłki na cały dzień, a potem w sumie spakujemy się w plecaki i pójdziemy trochę pozwiedzać z Bragance. Braganze? Bragance? Bragance? No tutaj gdzie jesteśmy. No ogólnie przy, przygram, porobimy trochę zdjęć, także w następnym filmiku pewnie wrzucę, jest kilka miejsc do zwiedzenia. No Pauli zabrała, ale tutaj był katalog, co można zwiedzić, także na pewno to wam pokażę, bo ogólnie miasteczko jest fajne. Minus jest tylko taki, że pogoda się zepsuła i mamy minus pięć za oknem, ale wiem, że w Polsce jest minus jedenaście, także nie mamy źle. Chociaż z drugiej strony w Polsce mają grzejniki, a my grzejników nie mamy. A i w ogóle miałem zdjąć bluzę, żeby nie było, że cały czas nagrywałem w tej samej, ale tak jest zimno w domu, że praktycznie chodzę we wszystkich trzech, które sobie wziąłem do chodzenia po domu. I chodzę we wszystkich trzech naraz, bo naprawdę jest zimno max. No i co? I to by było na tyle. Kieliszek sobie wypiję. Oliwy. Yy, połknę witaminę C, yy, omega trzy i witaminę D, bo trzeba trochę tutaj wzmocnić odporność, bo naprawdę jest tragedia. No i co? I myślę, że widzimy się jutro. Pozdrawiam.